Cześć, witam Was bardzo cieplutko. Dzisiaj chciałabym zaprosić Was do obejrzenia filmiku, w którym pokażę Wam moje czytelnicze plany na najbliższy miesiąc, czyli na lipiec. Mam nadzieję, że wszystkie te książki uda mi się nie tylko przeczytać, ale również zrecenzować w lipcu. I może, żeby nie przedłużać, zapraszam już do oglądania. Dodam jeszcze tylko, że planowałam unboxing, ale niestety nie dałam rady się powstrzymać i po prostu wszystkie te książki odpakowałam. Jeżeli chodzi o książki, które mam jeszcze zaległe z czerwca i to one mają pierwszeństwo, jeżeli chodzi o zrecenzowanie, to będzie to Marynarka Mirosława Tomaszewskiego, o której wspominałam Wam w moim poprzednim filmiku z unboxingiem. Link znajdziecie w, albo w opisie poniżej, albo tutaj obok mnie. Druga książka Mirosława Tomaszewskiego, która również jest zaległa, to Ugi. Trzecia książka to natomiast Ścieżka nad drogami Fraktale Bohdana Urbankowskiego, której recenzja ukaże się już w najbliższych dniach. Pierwsza książka, czyli Marika Krzysztofa Kotowskiego, pochodzi z biblioteki. Poszłam tam z myślą o tym, żeby wypożyczyć Krew na placu Lalek. Niestety tamta książka była niedostępna, tak więc zadowoliłam się Mariką. Zobaczymy, jakie zrobi na mnie wrażenie. Twórczość Krzysztofa Kotowskiego polecał mi ktoś z Was, tak więc zobaczymy, czy mi się spodoba. Kolejna książka to Bliżej Dalej Marty Trzeciak. Jeżeli śledzicie mój kanał już od dłuższego czasu, to pewnie pamiętacie, że kilka miesięcy temu recenzowałam jej inną książkę, czyli Inframundo. Link znajdziecie gdzieś tutaj obok mnie. Mam nadzieję, że ta książka będzie jeszcze lepsza. Książka opowiada historię trzech przyrodnich sióstr i jest utrzymana w klimacie realizmu magicznego. W lipcu mam również przeczytać debiut Stephena Kinga w gatunku powieści detektywistycznej, czyli Pana Mercedesa. Nie jestem jakąś straszną fanką Stephena Kinga, ale raz na jakiś czas jego książkę przeczytać mogę. Jestem bardzo ciekawa, jakie zrobi na mnie wrażenie i już w najbliższych dniach pewnie zacznę ją czytać. W lipcu planuję również przeczytać zbiór opowiadań Piotra Surmaczyńskiego Wyspa Dreszczowców. Jak głosi opis z tyłu okładki, Piotr Surmaczyński proponuje nam inteligentne opowiadania, pełne niebanalnych i przewrotnych aż, no, aż do perwersji pomysłów fabularnych. Przy okazji portretuje w przenikliwy sposób pokolenie współczesnej emigracji zarobkowej. I właśnie tych portretów jestem najbardziej ciekawa. Tym razem z całą pewnością Was zaskoczę, bo w moim lipcowym stosiku znalazł się Tomik poezji. Tomik poezji, który przywędrował do mnie aż z Japonii. Dołączona do niego została poezja na D V D, czyli wiersze śmielsze. Pewnie zapytacie mnie za chwilę, co w moim stosiku robi poezja. I jak na razie powiem Wam tylko tyle, że w lipcu chciałabym zachęcić Was do nowego spojrzenia, mniej szkolnego spojrzenia na poezję i będę zachęcać Was do czytania właśnie poezji, a nie tylko prozy. Zrobię to na przykładzie Edwarda Jurewicza, bo uważam, że jest naprawdę barwną postacią, o czym będziecie mogli się przekonać w jednym z moich filmików. Edward Jurewicz urodził się i wychował w Trójmieście i jako dziecko marzył o tym, by zostać wędrownym poetą. W dwudziestym roku życia postanowił zrealizować swoje największe marzenia. Spakował więc plecak i opuścił dom rodzinny. Pragnąc poznać nowe lądy i nowe kultury, podróżował odtąd po świecie, mieszkając przez trzy lata w Grecji, siedem lat w Kanadzie, trzy lata w Norwegii i trzy lata w południowej Korei. W roku dwutysięcznym powrócił do Polski, by spędzić jakiś czas z rodziną i z przyjaciółmi z lat młodzieńczych oraz by wydać niniejszy zbiór poezji. Tak więc już teraz powiem Wam tylko tyle. Będzie się działo. Kolejna pozycja w moim stosiku będzie to publikacja z pogranicza eseistyki i beletrystyki obyczajowej, czyli Białe Walce Jana Nowickiego. Jest to taki zbiorek krótkich opowiadań, może opowiadań nie do końca, które opowiadają, które zaczynają się od tego, jak pięciu emerytów wyjeżdża pociągiem do Ciechocinka. Kolejną książką z biblioteki jest Ogród Czasu Jamesa Ballarda. Jest to zbiór takich onirycznych opowiadań, w których pustynny krajobraz odzwierciedla zewnętrzne projekcje stanów psychicznych głównych bohaterów. Są to opowiadania zamknięte w kostiumie science fiction, ale podkreślam, że jest to tylko kostium science fiction, więc jeżeli na co dzień nie czytacie tego typu literatury, nie oznacza to, że ta książka Wam się nie spodoba. Przedostatnia książka, którą planuję przeczytać w lipcu, to napisana przez Kalinę Błażejowską biografia Poświatowskiej, Uparte serce. Poświatowska była, jest po, polską poetką, która zmarła bardzo młodo, bo w wieku trzydziestu dwóch lat, a debiutowała w wieku dwudziestu jeden lat. W tym wieku została również wdową, tak więc jej życie było z całą pewnością bardzo ciekawe. Jestem mm, naprawdę zaintrygowana tą biografią, bo została naprawdę ładnie wydana. Jest to wydanie w twardej oprawie, bardzo ładnie złożone, tak więc będzie się na pewno przyjemnie czytało. Jej recenzja ukaże się na pewno pod koniec lipca. Ostatnia książka, którą mam nadzieję uda mi się nie tylko przeczytać, ale również zrecenzować dla Was w lipcu, to thriller psychologiczny osadzony w realiach wyższej uczelni. Nosi on tytuł Posłuszeństwo, a autorem jest Will Lavender. W ciągu sześciu tygodni studenci mają rozwiązać fikcyjną zagadkę kryminalno-logiczną, odnaleźć ukrytą dziewczynę Polly. Jeśli nie zdołają, ofiara zginie. Stopniowo granica między fikcją i rzeczywistością ulega zatarciu, a ta ostatnia okazuje się krwawa i przerażająca. dwadzieścia lat wcześniej w podobnych okolicznościach zniknęła inna dziewczyna, Diana Ward, a jej morderca być może nadal znajduje się na wolności. Na dobitkę Polly także istnieje naprawdę. Książka zapowiada się naprawdę interesująco.
To już by było na tyle, to już będą wszystkie książki, które planuję przeczytać i zrecenzować dla Was w lipcu. Jest tego sporo, ale jednocześnie lipiec jest takim leniwym miesiącem, tak więc mam nadzieję, że wszystko mi się uda. Zapraszam Was do oglądania moich kolejnych filmików. Zapraszam Was oczywiście na mój fanpage na Facebooku i do zobaczenia już wkrótce.